Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. Jestem już po kolejnych oględzinach i oczywiście zdam Wam relację, jak te oględziny wypadły, jak ten samochód wypadł w naszym raporcie, w naszej checkliście, czy warto go kupić, czy nie warto. Więc przechodzę do szczegółów. Więc tak, w dniu dzisiejszym oglądałem Citroena C cztery z dwa tysiące dziesiątego roku z jednostką benzynową jeden sześć. Samochód w tym momencie ma sto trzydzieści jeden tysięcy kilometrów. Był sprowadzony z Francji w dwa tysiące dziewiętnastym roku, zarejestrowany jest już w Polsce. Wersja z taką półautomatyczną skrzynią biegów. Później Wam powiem, o co, o co chodziło. Moc, jaką deklaruje ten silnik, to sto pięćdziesiąt sześć koni, więc jak na taki samochodzik całkiem, całkiem. Więc tak, zacznijmy od kontroli zewnętrznej pojazdu, pomiary warstwy lakierniczej. No i tutaj, no niestety, mm, auto nie jest w oryginale, miało w swoim życiu jakieś tam przygody. Między innymi e, były naprawy blacharsko-lakiernicze wykonywane na tylnym prawym błotniku, tylnej klapie e, oraz przedniej masce. No tutaj ktoś też słabo troszeczkę to zrobił, ponieważ już na przedniej masce e, widać już delikatny pęcherz. No kurczę, powiem, że tutaj to tak, no przy takim samochodzie o, trochę słabo, a tym bardziej, że ta maska jest aluminiowa, więc ktoś tam nie zrobił to tak, jak powinien. Poza tym lakier, można powiedzieć, że w dobrej kondycji, rysy na tylnych drzwiach prawych, a tak poza tym normalne ślady, delikatne jakieś takie e, ryski, obicia, normalne. Przy samochodzie, który ma dziesięć lat i jakiś tam przebieg, jest to jak najbardziej normalne. E, bardzo bogata opcja wyposażenia, no można powiedzieć, że praktycznie full, e, rzadko się kiedy takie spotyka, więc to jak najbardziej na plus. Mm, jedynie tutaj z wyposażenia, co było niesprawne, to niesprawne były spryskiwacze reflektorów. No tutaj trzeba by było zobaczyć. Podejrzewam, że spowodowane to było właśnie tą jakąś tam historią, bo z przodu, bo w ogóle nam się ta pompka nie odzywała, nic się tam nie działo. Być może ktoś to nie podpiął, być może, że ktoś dobrał jakiś nieodpowiedni, e, może zbiorniczek, może coś i przez to nie zostało to podłączone. No tutaj niestety musi być to, bo samochód posiada światła ksenonowe, a jest to wymóg, że przy takim pojeździe muszą być spryskiwacze reflektorów.
Silnik był umyty, suchy, czysty. Z racji tego tutaj dopytałem, czemu ten akurat silnik tak ładnie wygląda sprzedającego. No mówi, że przez to umył ten silnik, ponieważ były dokonywane naprawy na tym, w tym silniku, bo tam jest troszeczkę wadliwy rozrząd i pompa paliwowa w tym modelu, więc te dwie największe usterki zostały usunięte. Summa summarum wyszło tak, że sprzedający po prostu kupił ten samochód uszkodzony, zrobił go i wystawił go na sprzedaż. Więc przez to ta komora silnika została umyta po tych wszystkich naprawach, jakie tam miały miejsce. Pojechaliśmy na jazdę, no i podczas tej jazdy tam właśnie występowała ta skrzynia półautomatyczna. To nie do końca jest taki automat standardowy, jak na przykład powiedzmy tam w Audi czy w B M W. I tutaj, kurczę, powiem trochę, a nawet mocno się rozczarowałem. Podczas jazdy takiej spokojnej, można powiedzieć, ten automat, no można powiedzieć, że ze mną współpracował. Natomiast jak chciałem troszeczkę dynamiczniej pojechać, no niestety lipa straszna. E, strasznie e, mocno szarpał i e, ta skrzynia miała takich dosłownie trzysekundowe zastanowienie, co ja w ogóle chcę, czy, czy po prostu bieg wyżej, czy bieg niżej i, i spowodowane jeszcze to było tym szarpnięciem. No kurczę, komfort pod tym względem, no lipa straszna, no za każdym razem takie szarpanie, no odpada. No skrzynia jest tu na pewno do roboty. Niestety później e, z ciekawości powiem nawet sprawdziłem, no i jest to kolejna wada niestety e, tego modelu, gdzie te skrzynie też lubią właśnie e, mieć problem, no i ten problem trzeba niestety, ale naprawić. A oczywiście jak to przy automatach, no jest to troszeczkę kosztowne. Pewnie dlatego sprzedający się na to nie zdecydował i tego nie zrobił. E, oglądając go od spodu później, bo pojechałem nim na stację diagnostyczną, e, nie były kompletne mm, wszystkie osłony, niektóre były uszkodzone. Uszkodzony również był taki wspornik aluminiowy z przodu, z lewej strony. Ktoś, nie wiem, czy jak podczas tych napraw ktoś coś źle zamocował, czy czymś wjechał, czy spadło ten samochód na coś, no niestety był tam przygięty. Tarcze z przodu kwalifikują się do wymiany. Poza tym od spodu można powiedzieć, że większych zastrzeżeń nie miałem. Amortyzatory i inne podzespoły w porządku. Podpiąłem go pod komputer diagnostyczny. Nie było żadnych błędów. No wiadomo, błędy tutaj były wykasowane po serwisie, więc ten samochód po, po tych wszystkich naprawach, więc samochód nowych błędów nie łapał. W sterowniku było czysto.
A tutaj sprzedający również pokazał mi te zużyte elementy, które wymieniał, czyli ten rozrząd oraz tą pompę wody. Do samochodu mamy drugi komplet kół. No i teraz, czy warto, czy nie warto? Hmm, powiem tak. Samochód w swoim życiu, wiadomo, miał jakąś tam historię blacharską, lakierniczą, no bo e, mamy tylnią klapę, mamy maskę, e, mamy ten prawy błotnik tylni. No tutaj jeszcze dochodzi nam ta skrzynia, którą musimy sobie zrobić. No na pewno trzeba jakieś tam koszty ponieść jeszcze kupując to, to auto. No i plus ta, ta mówię, ta historia. Ciężko mi powiedzieć, jakie przyszły kupujący ma oczekiwania. Czy takie auto dyskwalifikuje od razu, czy nie. Czy ja bym go kupił? Myślę, że nie. Ja bym go osobiście chyba nie kupił. Choć nie powiem, opcja wyposażenia, no naprawdę syto, syto. Nie kupiłbym go z racji tego, że no troszeczkę jednak trzeba do niego dołożyć. Ta skrzynia no na pewno jest do roboty. Te elementy, które były robione blacharsko-lakierniczo, to troszeczkę słabo zostało to zrobione. Trzeba by było to sobie to poprawiać, co, co generuje nam kolejne koszty, więc, więc no kurczę, trzeba by było tu naprawdę sporo zejść z ceny, a myślę, że sprzedający na moją propozycję by na pewno nie przystał, więc ja bym go nie kupił, więc tutaj też decyzję zostawiam przyszłemu kupującemu. Zobaczymy, jaką podejmie, czy się zdecyduje, czy nie. A my widzimy się na kolejnych oględzinach. Zachęcam do komentowania, lajkowania, subskrypcji, udostępniania. Niech się ten kanał niesie. Niech inni też zobaczą, jakie mamy samochody na rynku, co jest w ogłoszeniach, jak te auta wyglądają w rzeczywistości i czy warto, czy nie warto, ile tych samochodów jest takich, które warto polecić, a ile jest takich, gdzie się, no niestety, ale nie możemy ich polecić, albo trzeba to naprawdę przemyśleć lub zrobić sporą negocjację ceny. W takim razie pozdrawiam Was, trzymajcie się, na razie, cześć.